Okej, dobra, jesteśmy z powrotem tutaj, daww1234, a to kolejny odcinek z Crasha Bandicoot 2. The Cortex is back. No więc okej, przyszliśmy tutaj tak. 2, 3, okej, 3, to została nam czwarta, tak? Crash Dash, okej. To lecimy. No, tu już wiemy, co nas czeka, czyli jak ktoś nie wie, to ja mu powiem. <laughs> Goniąca nas kula zimowa, śnieżna kula. O, bo to nie kula zimowa, tylko w jedynce... O, tylko tu doszły miny. I moment jeszcze, bo cały czas myślę, że jest za głośno ten dźwięk. Naprawdę, ściszę go do 20. Dobra, po 21. Zobaczymy, jak to teraz będzie. Dobra. O, dobra. No, dobrze, że mnie nie zabija. Tylko nieco spowalnia. No dobra, okej, damy radę. Tu nam się pojawia wąteczek. No fuck, no nie musiałbyś mnie odpychać. No widzę, że trochę przemyśleli tą wersję, bo w poprzedniej nie było czegoś takiego. Jeśli się domyślacie, to nie posiadała ona takich elementów, tylko po prostu normalnie dalej się biegło. I bonusik i kryształ. Jakiś spójny? No. Lubię to w tym Crashu, że nie ma tu żadnych takich loadingów oprócz, wiecie, między warpami. Ale to i tak nie jest loading, tylko jakiś widescreen. Fuck, musiałem, nie? Ale powtórzymy to. No, szybciej się montuj. <clears throat> Dawać. A więc, no dobra, tak po drugie to podobno dalej mam robić <laughs> tą serię, no to okej. I tak nawet bym ją... Fuck! Za trzecim razem mi się uda. Ja wam to mówię, że mi się uda. Musiałem sobie Majka poprawić, bo mnie z lekka mówiąc denerwuje. Może słyszeliście jakieś nieprzyjemne szmery, nie wiem. Ale poprawiałem mic, bo mnie denerwuje nieco. Nie, dobra. Pierdolę to. Nie biorę tego życia.
Z racji, że już jest po 22, to sobie trochę poklnę. To znaczy oczywiście wcześniej też bym mógł, ale to nie oznacza, że wiecie, nie wypada po prostu, nie, ciebie nie biorę, jesteś przeklęta, won. Won ode mnie. I tak już nie ma różnicy, czy wezmę, czy nie wezmę, bo i tak już nie wezmę, bo tamtego nie wziąłem życia. Po prostu nie będę się narażać. O. Wiecie co? Brakuje mi tych sygnaturek. Nie wiedziałem, nie myślałem, że to powiem, ale jednak brakuje mi tego syfu. Na początku się cieszyłem w pierwszym odcinku, a teraz mi tego brakuje. Nie wiem czemu, ale po prostu. Fuck, tamtych już nie dotknąłem. No widzisz, jeszcze się wyjebałeś na sam koniec. No okej, chyba czeka nas pierwszy boss. Pierwszy bossman. Nie wiem, czy słychać mnie dość dobrze.
Listen up. We are not without enemies.
Mam nadzieję, że tak.
Some of them you may even recognize. Although they cannot harm you inside this warp room, they can attack you on your way to the next one. To get to the next warp room, you use the plan.
No dobra. Skończ. Ano, apek, apek. Haha, któż to znowu? Ripperu. Tylko tym razem zaczytany, ta? No okej. Żałosny jesteś. Nie ogarniam, czy miałem coś zrobić, czy nie? No mam nadzieję, że to mi zostawisz. Prawie taka sama muza. Tylko tu jest bardziej taka spokojniejsza. Jeśli nie słyszycie, to mogę trochę podgłosić.
Ale tylko muzę. Okej. Tak myślę, że starczy. Nawet za... Bo potem ja mam problem ze słyszalnością siebie. Dobra, damy radę, tak. Znowu mi zostawisz wolne karteczki. A. Masz wpysk. Dame, mógłbyś mnie zostawić. Ale jesteś prosty. <clears throat> Bugi. No i dodali przepiękny taniec, z którego słynie Crash tak <laughs> naprawdę. On jest boski, ten taniec. No i dobra, okej. Następny Warp Room. Dobra, i tak jak obiecałem, będę robił save'y po Warp Roomie. Albo nie, wprowadzę inną zasadę. Będziemy się po prostu żegnać. I będę zaczynać i żegnać się w takim samym momencie. Okej, done. No update'uj, update'uj. Okej. To ciśniemy kolejną. Snowbees. Prawdę mówiąc, chciałbym jeszcze nagrać z Crasha Bandicoota 4, czyli The Wrath of Cortex. Ale z tego, że akurat nie posiadam konsoli takiej, na którą ona jest. Miałem PS-a dwójkę. A emulować tego nie będę, bo wychodzi to dramatycznie czasami spadki są FPS-ów, więc nie mam zamiaru ciąć filmików, nie wiem, kombinować, żeby to jakoś wyglądało. Po prostu trudno, będę musiał się obejść bez tego. Znając życie, pewnie nagram coś jeszcze z Crasha Basha. Albo CTR z Crash Team Racing. Ale to się okaże z czasem.
<clears throat> Po prostu nie chcę już... Fuck. Myślałem, że można go normalnie strącić. Po prostu nie chcę już przytłaczać was tym. Bo już wiecie, ktoś może mieć dość tego Crasha. Powie, co kurwa, znowu Crash? <laughs> Następnym moim projektem to chyba będzie Castlevania. Oh fuck. Już myślałem, że się nie odkuję. Fuck, muszę tamte zostawić. To było na dotyk. Ale zjeżdżalnia. Ui, fuck. No i wiedziałem. I know it, I know it, that bitch. Ui. No. Ale się dajecie wała robić. No i nie, wiecie, nie widziałem tego. Kurwa. To tak. Podoba mi się ta jego gleba. Na pysk. O, damn. No i zaczynam się faile, a ja tak nie chcę. Dobra, okej, znowu to samo. Pach. Tutaj na pewno się nie będę ograniczał do save slotów, zapomnijcie o nich, jeśli wam się podobały, ale sądzę, że nie, bo na pewno ich nie będzie. Więc save sloty idą w niepamięć, co złe idzie w niepamięć, bo nie mam zamiaru. Ej, dobra, nie. Rozgadałem się za mocno i już wiecie. Fail. No, dawaj, dawaj. Coś mam jakieś dziwne zaciny? Czy innego rodzaju syfy? No, podnoś się, podnoś. Okej, okej. Dame, dame, no dame! I chciałem właśnie nagrać z tego Crasha Bandicoota 4, ponieważ tam są fajne poziomy, ale trójeczka też jest fajna, Warped. Będzie przed nami jazda motorkiem, jazda na tygrysku. Bonus. Fuck, za wcześnie.
Tak, nie dotknął jej. No proszę cię. Patrz, no nie wrócę. <laughs> Zawsze znajdę jakiś sposób niekonwencjonalny, ale... No i... To było bardzo niedobre. Jak się robić znowu ten bonus round? Robimy. Nic nie pomijamy. Bo jeśli to ma być let's play, to wszystko. Nawet jeśli będę wiedział o jakichś bonusach, sekretach, to na pewno... Jeśli to przeoczę, to po prostu zdobędę to innym razem. Nie jestem pewien, ale chyba tutaj nie, to nie ta część. Po prostu mylą mi się części. Zdobywa umiejętności Crash, a tutaj nic nie ma takiego. Uciekaj! Bo po prostu w następnych częściach będzie potrafił i podwójnie skakać. I jeszcze coś, czekajcie. Mały wyskok w bok. I już jestem. Po tej, nie, po tej i kolejnej planszy zobaczę, jak stoimy z timingiem i z miejscem na dysku. Bo pamiętam, że miałem taką wpadkę z Let's Playem z Crasha 1, że nagrywałem po prostu, pewnie pamiętacie tą planszę, co był tam przy końcu się pojawił, że przepraszam, ale coś tam, coś tam, że w następnym parcie reszta mapki. To wtedy po prostu nagrywałem tak długo i nie wiedziałem, że już nie mam miejsca i co się okazało, nie nagrała się reszta mapki tej ostatniej i musiałem ją jakoś pociąć. W sumie też źle zrobiłem, bo mogłem przerzucić na inny dysk i dokończyć mapkę, ale już powiedziałem, że nie. Okej, Air Crash. Tu akurat pamiętam jeden sekret, ale to akurat jak dojdziemy do tego. Tum, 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 tum.
Nie wiem czemu, ale w tego Crasha mi się lepiej gra. Może dlatego, że tamten był taki oldschoolowy. A tu co? No, jeszcze troszeczkę. Fuck, fuck. Ale zamotał, ale ogarnął. Dobra. Ale wracamy, wracamy, wracamy. Fuck. Bym się wpieprzył. <laughs> Ale w gratisie wpadłem w to. Zawsze w to wpadałem, więc... Mam wrażenie, że mam maseczki. Mam nadzieję, że nie denerwuje was brak muzyki takowej. Bo ona jest, ale jest wyciszona, więc... Po prostu słyszycie w tle, jestem pewien na bank. Perfekcyjnie. Dobra, nie będę już taki. Moment. Macie. Posłuchajcie sobie, a co? Jak wam się znudzę, to przynajmniej będę wam podgłaszał. <laughs> Oh, fuck. Nie lubię takich rzeczy. Z jednego prostego powodu. Ten skurwiel nie wraca. No, tak, zaskoczyć mnie. No. Nie wiem, co ja wtedy zrobiłem. Że trafiłem. Dobry timing miałem po prostu. Ciebie już zrobiliśmy, więc nie wchodzimy. Ciebie omijamy, bo ty nie wrócisz. A nie chcę się ograniczać do save slotów, bo to będzie niedobre dla... i nieuczciwe dla graczy, więc nie ma. Dame, zrobimy tak. Okej, i zwiewamy. A... O Jezu! Fuck, mamie. Okej.
Łyka. Damn. Plep, plep. Tyrym, tyrym, tym, tym. W ogóle nie mam pojęcia, jak ja mam dotrzeć tam w tamto miejsce, ale okej. Brum. Fajnie odpala. Ale czasami tego nie słychać. A ja nie wiem dlaczego, smutam przez to. <laughs> Okej, rybki, rybki. Tyk, i jesteśmy. O, fuck, gdzie to zniknęło tyle tych skrzynek? Dobra, nie będę jeszcze save'ował, bo pewnie jeszcze wrócę. Ale sprawdzę nasz timing, wiecie? No tak, więc okej, timing już nie pozwala, no pozwala nam na więcej, ale nie będę przedłużał tych filmików, bo wcześniej miałem problemy z wrzuceniem tego większego. No tak więc to na tyle. Na razie wam. Spotykamy się niebawem w następnym parcie. Na razie.